Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam nagrać ten filmik dla tych osób, które zastanawiają się, czy lepiej przesadzać rośliny na wiosnę, czy na jesień. Zauważyłam, że jeszcze dużo komentarzy jest takich, że teraz już jest za późno. A ja właśnie uważam i przez te kilkanaście lat różne rośliny sadziłam i sadziłam wiosną i sadziłam jesienią. I uważam, że lepiej rośliny rosną jesienią posadzone. Z tego względu, że macie dużo więcej wilgoci i rośliny nie potrzebują aż tyle wody, żeby produkować liście i wtedy bardzo fajnie się korzenią. Ja bardzo dużo roślin właśnie przesadzam jesienią i uważam, że jest to dużo lepszy termin, aby właśnie do połowy tam listopada, czy nawet jeszcze w listopadzie, jak nie jest zmarznięta ziemia, to ja jeszcze coś tam przesadzam, jak, jak po prostu potrzebuję. I uważam, że naprawdę jest to najlepszy termin, aby przesadzać duże drzewa. Jeżeli macie jakieś w ogrodzie drzewka, które niekoniecznie rosną w tym miejscu, w którym chcielibyście, żeby to drzewko rosło, no to jeszcze jest na to czas, aby go troszkę przyciąć i aby go przesadzić. Z tego względu, że drzewa, w szczególności właściwie drzewa, które już takie kilkuletnie, wiadomo, starych drzew się nie przesadza, ale jeśli zastanawiacie się, czy przesadzić, to lepiej przesadzić teraz, czy na przykład duże tuje. Ja pamiętam, jak myśmy tamte tuje, które są przy borówkach, myśmy je przywieźli, bo ktoś tam się chciał pozbyć. Chciała kilka, żeby mi tam osłaniały i stwierdziłam, że je sobie wezmę. To był sierpień. Bardzo dużo wtedy słonecznej pogody było, ale te tuje się przyjęły, więc spokojnie można nawet takie większe jakieś tuje, czy, czy rośliny, jakieś drzewka można spokojnie sadzić. Tylko wiadomo, że trzeba podlewać. Jeśli nie pada deszcz, to trzeba podlewać. Jesienią właśnie jest to najlepszy termin na sadzenie różnych drzewek. Z tego względu, że tak słońce nie wysusza tych roślin Nie trzeba ich aż tak strasznie podlewać i jest dużo większe prawdopodobieństwo, że taka roślina Wam się przyjmie. Jeżeli na przykład y, kupujecie jakieś rośliny i nie macie je y, gdzie posadzić, to najlepiej zadołować w donicy, żeby nie zostawiać tak koło domu, tylko właśnie zadołować w donicy na taką wysokość, jak donica jest, i wtedy takie rośliny Wam świetnie przezimują. W poprzednim domu również po prostu jak nie wiedziałam, gdzie co posadzić, to wzięłam, wykopałam dołek, wsadziłam donicę i później je wyciągłam wiosną czy tam w maju. Więc ja Wam polecam właśnie sadzenie od września do listopada. Można sadzić śmiało i jest to na pewno lepszy termin niż na wiosnę. Wiosną trzeba częściej podlewać. Jak Wam słońce przyświeci, to niestety później takie rośliny cierpią. Jeżeli sadzicie wiosną, no to wiadomo, że minimum te dwa trzy tygodnie trzeba codziennie podlewać takie rośliny. Po prostu traktować ich tak, jakby to były rośliny doniczkowe. Jesienią to już nie jest aż tak to wymagane, żeby codziennie podlewać, chyba że świeci słońce. No ale u nas teraz to praktycznie codziennie padało, więc nic nie, nie podlewałam. Tutaj posadziłam róże, przesadzałam ich z innego miejsca i pamiętajcie, że jeżeli przesadzacie starsze róże, możecie oczywiście sobie je spróbować ukorzenić, tak jak ja robię, macie tam filmik, bo wtedy wiecie, że taka róża nawet starsza Wam się ukorzeni i będziecie mieć, jeżeli to jest stara róża. A jeżeli macie taką kilkuletnią, to przede wszystkim y, przyciąć ją. Ta akurat róża jest przycięta dosyć wysoko, bo ona miała dosyć dużą bryłę korzeniową, dlatego ja sobie ją tak przycięłam, ale generalnie wszystkie rośliny, które przesadzam, to raczej staram się je obcinać. Tutaj posadziliśmy tą brzozę, ona jest kilkuletnia, mam nadzieję, że się przyjmie. I oczywiście teraz jest najlepszy czas, żeby różnego rodzaju rośliny dzielić. Ja uważam, że dużo lepiej właśnie się ukorzeniają byliny właśnie teraz. Dlatego ja akurat preferuję właśnie sadzenie roślin jesienią. Wiadomo, że są rośliny, które lepiej by było przezimować w garażu, jak na przykład hortensje ogrodowe, i le-, albo lepiej kupić je wiosną, jeżeli są z pąkami gdzieś w szkółkach. Wtedy wiecie, że ona Wam nie zmarznie, że kupiliście roślinę i ona Wam będzie kwitła. Więc ogrodowe hortensje lepiej właśnie kupować wiosną lub już tam wczesnym latem. A jeśli chodzi o drzewka owocowe, to na pewno brzoskwinie.
Brzoskwinie również lepiej by było posadzić do jakiejś dużej donicy i przezimować w garażu i później wiosną ją posadzić. Czy takie rośliny, które są bardziej wrażliwe na przemarzanie, to właśnie lepiej by było posadzić je do donicy dużej i przechować w garażu. Wtedy takie rośliny już ładnie się ukorzenią w garażu i później posadzić je wiosną, jak już będą po przymrozkach. Oczywiście w garażu od czasu do czasu podlewamy, żeby ta bryła korzeniowa nie wyschła. Tutaj mam takie piękne astry różowe. Ja sobie ich przesadziłam, bo miałam ich tam bardziej w tyle. Teraz właśnie jest także najlepszy czas, aby sadzić cebulowe. Ja mam trochę cebul kupionych, ale na pewno jeszcze będę polować na, na tak zwane przeceny, które są w listopadzie czy w grudniu. Ja sobie ich później sadzę do donicy i później na rabaty lub w donicach zostawię, także teraz oczywiście także kupiłam korę, bo będę obsypywać później wszystkie róże, bo ja sobie kopczykuję korą wszystkie róże i, i po prostu, żeby nie zmarzły. Wiem, że dużo osób raczej pomija ten, tą czynność, ale ja zawsze kopczykuję, bo wiecie, że ten ogród tutaj jest młody, więc zależy mi na tym, aby rośliny się przyjęły i aby rośliny ładnie rosły. Ogród jeszcze bardzo ładnie się prezentuje, jeszcze jest troszkę roślin jest kwitnących. Za dziś dziękuję. Jeśli filmik Ci się spodobał, zasubskrybuj mój kanał i do następnego razu.